Dzień dobry Państwu, dzisiaj tradycyjnie Komsomolska Prawda. Jeśli czasem zastanawiacie się, po co ja to czytam, po co ja to Państwu pokazuję, to odpowiedź jest dość prosta. Ta wojna jest w dużej mierze wojną informacyjną. W dużej mierze rosyjskie media pracują na swoje wewnętrzne potrzeby. Warto, jeśli jesteśmy tym zainteresowani, wiedzieć, co oni mówią, w jaki sposób, żeby rozumieć tę sytuację i ewentualnie rozumieć, w jaki sposób zakrzywione może być spojrzenie samych Rosjan. Tutaj mamy napisane, i to jest ciekawe, bo czasem ten propagandowy przekaz gdzieś się, że tak to ujmijmy, wygaduje. To znaczy, oni się tu wygadali. Donbas czeka wzmocnienia, czym odpowie Rosja na bezprecedensowe ostrzały pokojowego Doniecka. Czyli Donbas czeka na wzmocnienie, czeka na posiłki. To jest jakaś informacja. Oczywiście my sobie dobrze zdajemy sprawę, że jeśli chodzi o kompletowanie tych posiłków, Rosjanom idzie nieprosto, głównie dlatego, że z jakichś powodów ogłaszać mobilizacji rząd rosyjski, prezydent rosyjski nie chce. Może oczywiście chodzić o to, że brakuje sił i środków, żeby tych ludzi zmobilizowanych przygotować w sensowny sposób do faktycznej walki. Tu jest mowa o bezprecedensowych ostrzałach pokojowego Doniecka. Donieck jest miastem okupowanym od 8 lat, tam powstała fikcyjna republika, tak zwane DNR. I trzeba powiedzieć, że oni mają długą tradycję krzyczenia, jak to źli Ukraińcy ich ostrzeliwują. W tym konkretnym przypadku na razie, przynajmniej zgodnie ze słowami Conflict Intelligence Team, brakuje jednoznacznych dowodów na to, że Rosjanie ostrzeliwują Donieck sami, jednak jednocześnie brakuje jednoznacznych dowodów na to, że robią to Ukraińcy. Są różne poszlaki, które wskazują na to, że ta wersja oficjalna jest podejrzana. Na przykład Rosja w swoich kanałach informacyjnych dość usilnie próbuje wszystkich przekonać do tego, że Donieck ostrzeliwany jest natowską amunicją 155 mm. Natomiast jak potwierdza Ruslan Lewijew z Conflict Intelligence Team, żadne zdjęcie nie potwierdza, faktycznie nie pokazuje tych resztek pocisków kalibr 155 faktycznie w miejscu, w którym one znalazłyby się bezpośrednio po wybuchu. To znaczy one są na przykład trzymane przez kogoś w rękach, trudno powiedzieć skąd przyniesione.
Pokazało się także ciekawe wideo, na którym słyszymy z Doniecka zarówno wystrzały, jak i upadek i eksplozję tych pocisków artyleryjskich. Tu znowu Conflict Intelligence Team wylicza, że te wystrzały musiałyby być słyszane z co najmniej 9 kilometrów, żeby to faktycznie mogły być wystrzały ze strony ukraińskiej. Tu pojawiają się też teorie ze strony samych mieszkańców, którzy w swoich kanałach, na przykład telegramowych, zdarza im się sugerować i zgadywać, że to swoi do nich strzelają. Z kolei pojawiła się tu po drodze taka drobna interpretacja mówiąca o tym, że w DNR rośnie niezadowolenie związane z tym, że ci rekruci z DNR są wywożeni poza teren republiki, są używani jako mięso armatnie, powoływani do wojska w sposób przymusowy. Nie wszystkim się to ma podobać, pojawiają się protesty, a w takiej sytuacji ostrzał temperuje tego typu nastroje i ma przywrócić docelowo porządek. Czy ta teoria ma coś wspólnego z prawdą, to już się będą całe, podejrzewam, komisje śledcze próbowały to ustalić po wojnie. Pieskow opowiedział o nowej przemowie programowej Władimira Putina w czasie PMEF, czyli Petersburskiego Międzynarodowego Forum Ekonomicznego. Władimir Putin ma przemówić i Pieskow zapowiada, że będzie to przemowa szalenie ważna, programowa. Ciekawe, podejrzewam, że będzie to takie standardowe walenie kocopołów, przepraszam za takie wyrażenie ze strony Władimira Putina, ale poczekamy, zobaczymy, może akurat powie coś sensownego, może na przykład uzna, że czas kończyć tę wojnę, zobaczymy. Mały i średni optymizm, tu już widzimy, że chodzi o biznes, bo mały i średni to zazwyczaj w Rosji właśnie biznes. Rosyjscy przedsiębiorcy stopniowo wychodzą z szoku. 2/3 biznesmenów wierzy, że latem sprawy będą u nich szły w górę, będą się poprawiać i przynajmniej nie będzie gorzej. Ale potrzebna jest państwowa pomoc. No to jest, nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, bo to jest komsomolska prawda, czyli tak jak mówiłem, tak jak świnka morska. Niemniej jednak faktycznie to, że tego typu propagandowe wydania zauważają problemy biznesu, problemy gospodarki, to jest dla nas cenna informacja, bo jeśli oni mówią nie jest najlepiej, to znaczy, że jest kompletna Żopa, jak to się u nich mówi. Tutaj mamy wywiad. Zabić europejską gospodarkę, oddać Rosji wypaloną ziemię. Zostały nazwane prawdziwe cele USA w konflikcie na Ukrainie. Michail Anufrienko, a Zachód na poważnie do tej pory jeszcze Kijowowi nie pomagał. No faktycznie, no na poważnie nie pomagali, nikt w Moskwę bronią jądrową nie strzelał, prawda, więc można powiedzieć, że jeszcze na poważnie nie było. To jest standardowe geopolityczne wypowiedzi strony rosyjskiej, czyli złe Stany Zjednoczone chcą wszystkich i wszystko spalić, zniszczyć, zabić, zabrać, żeby na świecie był tylko jeden wielki McDonald's. Oczywiście Stany Zjednoczone prowadzą politykę imperialną, tutaj nie można tego szczególnie negować, niemniej jednak wydaje się, że jest to swojego rodzaju krzywe zwierciadło to, co strona rosyjska twierdzi na ten temat. CNN. Ukraińscy bojownicy nie chcą posługiwać się zachodnim nieznanym uzbrojeniem. No widzieliśmy wiele przykładów, dowodów na to, że jednak chcą się nim posługiwać. Tu tylko wyjaśnię, bojownicy, bajewiki to nie jest określenie w języku rosyjskim, które kojarzy się tak jak u nas, nie wiem, z afgańskimi talibami. To jest zupełnie normalne określenie na po prostu uczestników konfliktów zbrojnych, żołnierzy, tu nie ma się do czego przyczepiać. Władze okręgu chersońskiego określiły groźby prezydenta Zelenskiego dotyczące powrotu regionu do Ukrainy jako histerię. Tu już widzicie, Komsomolska Prawda twierdzi, że to są po prostu władze okręgu chersońskiego, to są oczywiście kolaboracyjne, okupacyjne władze okręgu chersońskiego. Przypomnijmy, na początku tej wojny Rosja twierdziła, że nikogo okupować nie będzie. Tutaj jeszcze jest informacja o tym, że według Rosjan, tu jest pan Antonow wymieniony, on twierdzi, że dostawy amerykańskich systemów rakietowych HIMARS wywołują niepokój. No to prawdę mówiąc doskonała wiadomość. Przypominam, że Amerykanie obiecali 4 takie wyrzutnie rakiet wieloprowadnicowe, Wielka Brytania kolejne 3, łącznie 7 sztuk. To mało, choć pojawiła się informacja w ostatnich godzinach, że Ameryka ma dostarczać także dane wywiadowcze dla nakierowania tych pocisków rakietowych na cele.
To może być dużo, aczkolwiek tak czy inaczej 7 takich wyrzutni, one oczywiście potrafią zrobić wiele, ale to jest jednak zbyt mała liczba, żebyśmy zobaczyli jakieś strategiczne zmiany na mapie w wyniku ich dostawy, tak po prostu. Jeśli jesteśmy przy mapie, to znowu niestety nie ma tutaj wielu informacji, wielu dobrych informacji. Rozwijać się ma kontrofensywa w kierunku na Chersoń na tym odcinku, nazwijmy go południowo-zachodnim, bliżej Morza Czarnego. Tutaj z 14 czerwca, z wczoraj, miały się pojawić dobre informacje dotyczące zajęcia kolejnego pasa terenu, 5 kilometrów dalej w głąb się miała Ukraina posunąć. Oczywiście dobra informacja, natomiast wciąż zanim oni odbiją Chersoń, muszą do niego dojść, muszą przebić się przez linię umocnień, które strona rosyjska tam w ostatnich miesiącach zbudowała i muszą wyprzeć okupantów z miasta w taki sposób, żeby tego miasta nie zniszczyć. Nie jest to wszystko łatwe zadanie, nie oczekujemy tutaj natychmiastowych sukcesów. Tutaj widzimy kolejne niewielkie zdobycze terytorialne rosyjskie zaznaczone na żółto. Jest ich sporo. Przypominamy, że to jest niewielka skala terenu, więc to wszystko to są niewielkie skrawki ziemi. Tu mamy z boku po lewej taką miarkę, 20 km jest tu zaznaczone. Nie są to potężne, tak jak mówię, fragmenty ziemi, natomiast pokazują, że Rosja znowu zebrała siły i znowu próbuje się przesuwać. Oczywiście ich to kosztuje, zarówno kosztuje ich to w wymiarze materialnym po prostu. Więcej artylerii, więcej pocisków, więcej czołgów, więcej zmarłych po obu zresztą stronach. Jeśli chodzi o Siewierodonieck, tutaj pojawiły się informacje, że już wszystkie mosty na rzece Siewierny Doniec miały zostać zniszczone. To są mosty pomiędzy Siewierodonieckiem i Lisiczańskiem. To jest oczywiście dla obrońców problem, dla atakujących też jest to problem. Dla obrońców problem polega na tym, że te siły, które zostały w Siewierodoniecku, a część z nich miała zostać w zakładach Azot, o tym za chwilę, zostały odcięte, dostarczanie im zapasów, możliwość ich ewakuacji, to wszystko się właśnie bardzo skomplikowało. Dla atakujących jest to problem, ponieważ będą musieli budować przeprawy pontonowe, żeby się przez ten Siewierski Doniec przebić. To już od dłuższego czasu stanowi dla Rosjan problem, więc zajęcie Lisiczańska znowu zostało im utrudnione.
Tutaj mamy artykuł BBC, który porównuje sytuację w zakładach Azot i w zakładach Azowstal. Azot, Azowstal, podobne nazwy, mogą się czasem pomylić. Chodzi o to, że są to zakłady jeszcze większe niż Azowstal, ale gorzej przygotowane do bycia twierdzą. W obu przypadkach mamy do czynienia z sowieckimi zakładami, które powstały do pewnego stopnia jako rodzaj twierdzy, niemniej jednak Azowstal miała być lepiej przygotowana. Tam było od samego początku wiadomo, że to będzie obiekt walk, Mariupol będzie obiektem walk, natomiast w gruncie rzeczy Siewierodonieck także może zostać tak nazwany jako oczywisty cel ataku, ponieważ była to zastępcza stolica regionu, do którego pretensje zgłaszała Rosja już od ładnych paru lat. No niemniej jednak tych zakładów miało się nie udać przygotować w równym stopniu do obrony jak Azowstali. Także sytuacja jest stabilnie tragiczna. Codziennie umierają potężne, przerażające liczby ludzi z obu stron. Zobaczymy, jak ta sytuacja się rozwinie. Na kierunku iziumskim także miało dojść do walk, no już jest 12 i 13 czerwca. Jednak faktycznie tutaj tego 13 czerwca miało dojść do niewielkiej kontrofensywy ze strony ukraińskiej, raczej zbyt małej, żeby to mogło zmienić obraz sytuacji. Na północnym odcinku w okolicach Charkowa mamy znowu informację o swojego rodzaju rosyjskich kontrnatarciach, które mają według nich ustabilizować front, co może być sygnałem, że dzieje się tam dla Rosjan nie tak, jak oni by chcieli, stąd takie próby. Obie strony prowadzą tutaj walkę, nazwijmy to taktycznie manewrową. Zdarzają się natarcia, kontrnatarcia. Trudno jednoznacznie stwierdzić, jak to wszystko przebiega. Nie ma sensu wdawać się w przesadne szczegóły na ten temat, bo one mogły się zdezaktualizować od wczorajszego wieczora. Przejdźmy sobie do naszej rubryki szybkich newsów. Tutaj mamy, proszę Państwa, bardzo ważną postać. Ci młodzi ludzie tutaj na środku w kolorach Ukrainy to jest syn Aleksandra Łukaszenki i jego dziewczyna na jakimś szkolnym balu absolwenckim. Także to oczywiście mógł być przypadek, ale wygląda to dość jednoznacznie.
Tutaj poniżej mamy, proszę Państwa, fotografię sprzed roku. Tak wyglądał Mariupol z okazji święta rocznicy uwolnienia Mariupola od sił rosyjskich, rosyjsko-separatystycznych w czasach wojny 2014 roku. Faktycznie tam był taki epizod, kiedy Mariupol próbowano przejąć, ale to się nie udało. Tutaj, jeśli jesteście zainteresowani, ludzie niosą taki transparent z napisem Mariupol dziękuję pułkowi Azow. Tutaj mamy informację z Bloomberga, który pisze, że bojąc się zdenerwować Władimira Putina, Niemcy nie zdecydowały się znacjonalizować firmy Gazprom Germania. Tutaj mamy, niektórzy z Was pytali w komentarzach, co się dzieje z Nawalnym. Jest informacja, że przewieziono go do IK-6, czyli kolonii poprawczej 6 w okręgu włodzimierskim. To ma być miejsce znane z wyjątkowego okrucieństwa strażników. Przykra sytuacja, miejmy nadzieję, że on to przeżyje. Tutaj jest informacja o tym, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej powiedziało, że Władimir Putin zaakceptował wydzielenie ekspresowej dostawy ziarna dla Afganistanu, dla talibów. No, trzeba przyjaciół wspierać, prawda? Tutaj mamy podpalenie wejścia do krasnodarskiego oddziału FSB. Akcja oczywiście pozbawiona jakiegoś konkretnego sensu, to niewiele da, natomiast ładnie pokazuje nastroje części społeczeństwa. Gazprom ogranicza o 40% dostawy płynące rurociągiem Siewierny Potok, czyli Nord Stream 1. Tutaj mamy stałą sekcję pożary w Rosji, płonie w moskiewskim okręgu fabryka farb i lakierów. A jeśli chodzi o farby i lakiery, to to może być ze sobą powiązane. Tu widzimy, proszę Państwa, zdjęcie bloku rosyjskiego, jest flaga Ukrainy, jest napisane nie dla wojny i zobaczmy, jak sobie z tym poradzono. Tu mamy dźwig, mamy człowieka. On od zewnątrz na dźwigu zamalowuje białą farbą, żeby nikt nie zobaczył. Proste, a działa. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i oczywiście trzymaj się, Ukraino.